Ale piękna. Miejsce się trafiło. A dzisiaj komarki trochę latają koło mnie, ale dzisiaj się popryskałam i nie gryzą, tylko sobie brzęczą. Jeszcze. Ale mi się trafiło miejsce. Ta jaka piękna. Zobaczcie, jaki urósł krowiak. Ale piękne. Szkoda, że to nie podgrzybki. Tu trzeci. Tu czwarty. Tu piąty piękny. I tu jeszcze piękny. Szósty. Siódmy. Ale piękne są te grzybki. Zawsze, zawsze kurczę w tym samym miejscu one rosną. Co roku. Ale cuda. Tylko one są niejadalne. Piękne. Kurde, mówię wam. Nigdy nie mogę spokojnie nagrać filmu. Jak nie, kurde, komary, muchy. To dzisiaj znów facet mi przeszkodził.
I jeszcze na dodatek już jakaś chmura nadchodzi. I zaczyna, kurde, grzmieć. To takie trochę wysuszone. Może znów coś popada. W takich chaszczach to jest ciężko. No i dzisiaj będzie też taki krótki filmik. Nie będzie długi. W mchu to jest fajnie. Wilgotno mają te kureczki, jak teraz popadało wieczorem. To super. Tam chyba jeszcze. No i dobra, kochani. Zobaczcie, cały koszyczek jest. No niestety nie obierałam w lesie, kurde, nie dało się. Facet ko mnie chodził. I jeszcze, kurde, coś tam grzmi. Już zaczyna padać. To sobie w domu oczyszczę. Piękne. Piękne dzisiaj były. Wszystkiego raczej nie zobaczyliście. Niestety nie dało się. No i jeszcze mi, kurde, na dodatek zaraz bateria padnie. To, kochani, do następnego. Pa! No i kochani, zobaczcie. Już mamy szarówkę. I jaki prawusek jeszcze mi się ukazał. Przy samej drodze. Już wracałam do domu. A to taki pięknotek. Prawdziweczek.
Aż popękał. I może być zdrowy. Piękny.